Dzień dobry, z tej strony Bart, witam Was bardzo serdecznie w trzecim dniu eksploracji Podlasia. Dzisiaj sobie jedziemy do miejscowości Mielnik. Podobno ma tam być fajna droga nad rzeką Bug. Niestety moje podboje podlaskie się kończą, gdyż muszę wracać do domu, ale troszkę też drogi powrotnej Wam pokażę. Tutaj spokojnie, powoli będziemy sobie eksplorować tutaj tereny, tutaj jakieś fajne są, słuchajcie, rzeczy. O, tu jaka zajebista cerkiew. Piękna. O, to sobie wjedziemy. Zrobimy foteczkę. Dobra, cerkiew obfotografowana. O, tutaj mamy rzekę Bug. O, rzeczywiście fajna ścieżka. Nawet jakieś winkle widzę, że są. O, zajebiście, naprawdę. Dlatego lubię, słuchajcie, sobie jeździć na motocyklu. Samochodem bym w życiu tu nie przyjechał. A tak, to sobie poeksploruję trochę. Sprzedam działkę. No taką działkę nad Bugiem, trochę zalewowa. Ryzykowna sprawa. Może być. Ale tak to fajnie. Tutaj urokliwe są te cerkwie, te małe wioski, w których, jak widzicie, asfalt jest dość niezły. Niezły, lepszy jak na Mazowszu. Ja wiem, że się powtarzam z tym asfaltem, ale naprawdę się nie spodziewałem, że będzie dość fajnie. Jak widać, już całkiem padł prędkościomierz. Jutro idzie hornecior do mechanika. Światła włączone.
No fajne klimaty. No co kto lubi, tak? Niektórzy lubią jeździć na tory. Inni lubią zapierdalać po mieście. A Bort Moto lubi jeździć po zadupiach, no. Dla każdego coś dobrego. Jak to mówią. A trzeba, widzę, blendę założyć. Pogoda dzisiaj na moto też idealna, bo mamy, nie wiem, z 20 stopni, także jakiś cienki polarek znowu, ale jestem zmarzluch, więc na mnie nie patrzcie. Kurteczka i fajnie sobie pomykam. Miały deszcz padać, słuchajcie, nigdy nie wierzcie prognozie pogody, bo miały deszcze padać. A gdzieś tam trochę pokropiło, ale bez jakiejś rewelacji. Bez tragedii znaczy. Bo deszcz na moto rewelacyjny na pewno nie jest. O, i tam mamy Dolinę Buga. Naprawdę fajna ścieżka. Pewnie też tam dałoby się na Bug podjechać, ale to zabiorę was może innym razem, jak już dorobię się motocykla turystycznego. Bo tym nie chcę za bardzo po jakichś zadupiach jeździć. Enduro turystycznego. O, tutaj jest ta sosna zajebista. Kiedyś braciak zrobił jej zajebiste zdjęcie. Tu słuchajcie, dużo jest turystów rowerowych, zauważyłem. Motocyklowych tak nie ma. Ale oczywiście też się zdarzają. Ponoć w Mielniku ma być jakaś góra widokowa. Czy będzie mi się chciało tam wbić, to zobaczymy. Nie, no słuchajcie, asfalt jest zajebisty tutaj, no. Nawet jest miejsce do obozowania. Szkoda, że nad Bugiem, tylko przy drodze, no ale... Dobre i to. Trochę winkli, oczywiście nieodzowny element Polski, czyli reklamy. Amerykański pomór świń. No to ładnie, żeśmy się wpakowali. Ten odcineczek może być trochę długi, mogą być dwie części jego. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Park linowy, proszę. Chatynki jakieś małe. O, wieża widokowa w lewo. Ale to innym razem pojedziemy na wieżę. Nie chce mi się w tych ciuchach za bardzo na wieżę wchodzić. Zwłaszcza, że jeszcze mam bagaż z tyłu i nie bardzo chcę go tak zostawiać. Okej, miejscowość Sadowa. Nie jedziemy do Sadowej. O, tutaj jak w górach. Górki, dołki. Psy są na wioskach. Cholernie niefajne. Ło, tu nawet knajpa jest. No fajnie, nad Bug można sobie przyjechać. Chociaż nie wiem, co można nad tym Bugiem robić, ale pewnie można coś. Cerkiew, nieodzowny element tutejszego folkloru. Radziwiłłówka. Jak patrzę na mapę, mam cały czas jechać prosto. O, to nawet spora miejscowość. Tam cerkiew, tu kościół. Kino nawet jest. O, takie chatynki urokliwe. A tam mam Bug. No fajnie, że tutaj się wybrałem. Miałem jechać bezpośrednio do Warszawy, ale mówię, a jeszcze coś ponagrywam, zwłaszcza, że gdzieś tam patrzyłem sobie te moje nagrywki i audio powinno być dość fajne z tym nowym mikrofonem. Mikrofon, jakby ktoś był ciekawy, to polecam Zalman ZMX02 chyba, jakoś tak. Dam wam w opisie, jaki to dokładnie model. O, fajna ścieżka. O, jakieś winkle delikatne.
I jedziemy główną ścieżką. Patrzcie, jaki syf przy drodze. I tutaj też. Dlatego nigdy przenigdy nie zapierdalam po takich wioskach. Nie wiadomo jak, bo wiadomo, nie znam zakrętasów. Tam chwaliłem asfalt. Co ja z tym kciukiem mam? A tutaj już tak wesoło nie jest. O, tu jaka fajna chałupka. Zajebista. Chociaż jeśli chodzi o działki, to wolałbym mieć chyba działkę na Mazurach. No ale jest kurde. Zajebiście. Jakby ktoś się pytał, po co wyjeżdżać z domu, to właśnie po to, no. Nie trzeba argumentów. Tylko sam ten klimat jest po prostu fajny, oglądanie przyrody i nie tylko. Poznawanie fajnych, nowych miejsc. Ja miałem jechać bezpośrednio do domu, ale no na moto chyba się nie da. O, tutaj w lesie powiem wam, że dość chłodno się robi. Dobra, i na razie zrobimy sobie cięcie. I za chwilę jeszcze do was coś pogadam. Słuchajcie, jak zwykle pan Bartek się zapędził, trochę źle odbiłem. Tutaj afrykański pomór świń. Uwaga, obszar zapowietrzony, więc tam nie jedziemy. Pewnie można tam jechać, ale mój plan był inny, żeby właśnie w miejscowości Mielnik odbić już do głównej szosy, więc trochę za daleko się zapędziłem, a nie bardzo chcę tam jechać.
W te obszary zapowietrzone. Tutaj będziemy mieli parę winkli. Zwłaszcza, że ruchu tu nie ma. Pierwszy samochód, który minąłem od jakiegoś czasu. Asfalcik troszkę gorszy, ale i tak jest nieźle. Tu jeszcze troszkę widoczków wam pokażę, bo są niezłe. I wioska Sutno. We wiosce zwalniamy delikatnie. No, urokliwe te wioski są, no. Co tu dużo gadać. Swój urok mają. Ale ludzi nie widać. W ogóle. No, tu jeden koleś malował sobie bramę. O, jeszcze postanowiłem wam pokazać na chwileczkę ładny widoczek. To jest Podlasie, to nie są góry, słuchajcie. Mnie tu się podoba. Jest duża szansa, że będę tutaj jeszcze wracał. Eksplorował. Eksplorował w ogóle jakie słowo. No i dobra, jesteśmy w Mielniku z powrotem. I tutaj już z Mielnika będę odbijał na główną drogę, jak ją tylko znajdę. Mielnik, nawet teren zabudowany. Tu jest.
Zaburze. Można się, słuchajcie, przeprawić promem, ale my nie będziemy się promem przeprawiać na drugą stronę. Ten jaki hełmofon. No. Dobra, słuchajcie, już jestem na trasie do Warszawy przez Drohiczyn, Sokołów Podlaski, Węgrów, Stanisławów, później na dwójkę wskakuję i lecę sobie do Warszawy. Mam nadzieję, że mnie słychać mimo wiatru. Mam nadzieję, że pogoda mi dopisze. Mam jakieś 140 do celu. Podsumowując moją dwudniową, powiedzmy, że trzydniową wycieczkę na Podlasie, bardzo polecam wszystkim ten region. Region jeszcze nie rozdeptany przez turystów, tak jak inne regiony w naszym pięknym kraju, więc jeszcze ceny nie są bardzo wygórowane, można za dobrą cenę sobie zjeść czy tam się wyspać, a turystycznie też myślę, żeby było co robić, bo można sobie spędzić trochę czasu nad Bugiem, można sobie połazić po lesie, jak ktoś lubi uprawiać turystykę rowerową, także to jest fajne. Przez te 3 dni zrobię, niech no, ja policzę, pierwszego dnia zrobiłem około powiedzmy 70 km, wczoraj zrobiłem trochę ponad 200, to niech będzie razem 300. Dzisiaj zrobiłem nie wiem ile, bo mi licznik nie działa, ale powiedzmy, że ze 30 i 140, czyli razem będzie 600 km. Także taki jak na 3 dni dystans, okej, tak, bez jakiegoś zabijania się większego, bez zaorania się, więc myślę, że dystans 200, dwie stówki na motocyklu typu naked bike to jest myślę, że spoko wynik, nie za dużo, nie za mało. Oczywiście można i po 500 i po 800 robić, co już mi się zdarzało, bardziej na GS-ie niż na Hornecie, ale Hornetem też mi się zdarzało 400 dziennie przejechać. Tutaj uwaga, krowina, żeby nie wylazła nam na drogę. I co, i chyba tym optymistycznym akcentem się z wami w dniu dzisiejszym pożegnam. Być może jeszcze jak mi się uwali jakiś temat, to wam coś ponagrywam. Jeśli nie, to na pewno będziemy mieć ze 4 odcineczki z Podlasia, bo tam trochę ponagrywałem.
I co, do zobaczenia, dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, jeśli chcecie więcej wycieczek, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na inne moje społecznościowe portale typu Facebook, typu Instagram. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.